Cześć, dzisiaj kolejny filmik na temat nowych roślinek w ogrodzie pustynnym. No i też posadzimy sobie te roślinki. Wchodzimy z dżungli lekkiej na naszą pustynię. No i oto roślinki, które dzisiaj będą sadzone. Już je pewnie wcześniej widzieliście. To są juki karolińskie, każda w innej odmianie barwnej. Takie były markotne, troszeczkę musiałem je pohodować w doniczkach, żeby wzmocniły się. Jak widać, już zaczynają puszczać liście, jeden nawet odrost. Także będzie z nich ciekawa, ciekawa roślinka. Tutaj widzicie odmiana Bright Edge, czyli białe są brzegi, środek zielony. Tutaj Gold Heart, czyli taki intensywnie żółty środek, a tutaj odmiana Color Guard, czyli tutaj są trzy kolory: różowy, żółty i zielony. I ten właśnie pasek jest wewnątrz. To z juk dzisiaj do wsadzenia, czyli na część amerykańską. Na część amerykańską pójdzie też taka eszeweria. Jakaś taka, widzicie, malowana. Bardzo mnie boli coś takiego, jak widzę. Musiałem ta roślinka zostać uratowana przeze mnie. Pójdzie do gruntu, mam nadzieję, że jakoś będzie żyć. No i do części amerykańskiej jeszcze Opuncja microdasys, wersja biała. Różnego rodzaju kaktusy. I to by było na tyle z amerykańskiej części, a do części afrykańskiej pójdą, jak tutaj widzicie, krasule, haworsje, aloesy. No aloesy naprawdę bardzo ładne. Bardzo mi się podobają. Jeszcze pójdzie rozchodnik ten wyniosły czy wielki, nie wiem jak właśnie się ten rozchodnik nazywa. Tutaj jeszcze parę roślinek takich na obrzeża, które udało mi się dorwać, różnej maści rozchodniki, rojniki, też to do obsadzenia obrzeży. No i bonus, bardzo fajny, a mianowicie rozmnóżki żyworódki. To też mam zamiar sobie, właściwie można powiedzieć, posiać, bo o posadzeniu ciężko tutaj powiedzieć, dookoła. Także będzie żyworódek bardzo, bardzo dużo. To jest roślina bezproblemowo przyjmująca się w każdych warunkach, naprawdę. Gorąco ją polecam. No ale tak jeszcze przy okazji nowych roślinek to pokażę Wam, co się w ogóle dzieje na tej pustyni. Czy coś żyje, czy coś zdechło. Przymrozki majowe. Niestety aloesy trochę ucierpiały. Zobaczcie, objawia się to tym, że przymarzły im te końcówki liści, zwłaszcza te poparzone wcześniej przez słońce.
Trochę szkoda, ale nie wszystkie gatunki, bo na przykład ten gatunek aloesu w ogóle nie odczuł przymrozków. Była graniczna wartość, minus 4 stopnie i jak widać osłabione liście, niezahartowane umarły, a te, które są już zahartowane, czyli te znajdujące się w środku, bardzo dobrze sobie z tym wszystkim poradziły i żyją dalej. Będą żyć te aloesy, troszeczkę odcierpią, przemęczą, ale dadzą radę. Jak widzicie, tutaj pięknie już kwitną roślinki. Tutaj troszeczkę mrówki się wdały, ale już dają za wygraną. No niektóre niestety euforbie całkiem umarły praktycznie do gruntu, ale tutaj z tej części pewnie odbije. Drzewka szczęścia, krasule. No markotnie to wygląda, markotnie, ale pieniek jeszcze jest zielony, więc daję im szansę. Tutaj widzicie aloesy troszkę przyparzone, ale środek żyje, będą żyć. To jest najważniejsze. I szybko nadrobią zaległości, bo w gruncie to mają dużo energii. Ten aloes w ogóle nie ucierpiał. Tak jak go wsadziłem, tak jest dalej. Bardzo ładnie zniósł to. Tutaj portulakaria. Na dole jeszcze żywa, góra już obumiera, więc też powinna jakoś tam przecierpieć, ale przeżyć. No i tutaj aloes ten taki duży, jak widzicie, te liście się tak pozwijały, ale środek dalej funkcjonuje i po prostu to zdechnie, a to dalej będzie sobie rosło. I tak już były takie nie za bardzo przybrązowione, więc trudno się mówi. Tutaj jeszcze jedna roślinka, którą wcześniej wsadziłem, to jest Mikołajek agawolistny. Do 1,50 m nawet dorasta. Fajnie to wygląda. Także jest ciekawie. No i tutaj zobaczcie, euforbia zczerwieniała, ale nie zmarzła. Także te euforbie są dość odporne. A na przykład tak zwana korona cierniowa, no już raczej jest po niej, raczej już nic z niej nie będzie. Tutaj jeszcze ta roślinka, nie pamiętam nazwy, ciągle nie mogę sobie jej zapamiętać, ale tutaj troszeczkę te górne części lekko się zżółkły w wyniku przymrozków, ale reszta dalej normalnie funkcjonuje. No i przejdźmy teraz może do części amerykańskiej, bo tutaj kompletnie nic nie ucierpiało. Wszystko w idealnym stanie. Opuncje rosną, żyją, mają się dobrze, nic im się nie dzieje. Podobnie rojniki intensywnie zaczęły się rozmnażać. Tutaj na przykład kępa rozchodnika, bardzo ładnie. Tutaj kolejny rojniczek. No po prostu im przesadzenie do gruntu było impulsem do wzrostu. Zobaczcie sobie, jak intensywnie zaczyna się rozrastać. Także naprawdę ta część amerykańska chyba <laughs> mniej problemowa.
Jak na razie, zobaczcie opuncję denudatę, ile ma odrostów. Po prostu będzie kępa, konkretna kępa. Agawy, juki, aloifolie, nic im kompletnie nie zrobiły przymrozki. Niektóre rojniki nawet się jeszcze piękniej wybarwiły. Zobaczcie te kolory, niesamowite. Ale dosyć gadania o tym, co jest sadzone, bo trzeba sadzić dalej. Także biorę się za tamte roślinki w skrzynce i na koniec pokażę Wam efekt finalny. Zobaczcie, tak wzruszyłem sobie motyką ziemię wokół i teraz na tą wzruszoną ziemię po prostu będę tak wysypywał te sadzoneczki, żyworódki. One se tam wejdą w te szczelinki, wpadną. Teraz ma być kilka dni deszczowych, popada jeszcze na to wszystko i one się błyskawicznie zakorzenią w tym i będą dalej sobie rosnąć. Także tak wygląda sprawa sadzenia żyworódek. Żadnej zabawy, one naprawdę nawet nie trzeba ich zagłębiać w gruncie. No oczywiście jak komuś bardzo zależy i chce się bawić, to może tam wziąć je troszeczkę jeszcze, przeruszać tą ziemię lekko, przyklepać je. Ale uwierzcie mi, ta roślina po prostu spada do jakiejś doniczki w innej roślince i zaraz już tam rośnie cała kępa żyworódek. Także jest to roślina praktycznie niezniszczalna. Bardzo odporna, łatwa w uprawie. Dosłownie troszeczkę nawozem podlejecie i szaleńczy wzrost zaczyna. Jak chwast. Także to było na tyle z żyworódki i bierzemy się za inne badyle. No i pustynie już obsadzone. Nowe roślinki na miejscu, jak widzicie. Juki znajdują się na swoim miejscu. Trzeba patrzeć uważnie pod nogi, żeby niczego nie podeptać, bo niektóre rośliny bardzo małe. Kaktusiki na miejscu. Tam kolejna juka. Także wszystko już na swoim miejscu. Tak samo tutaj ta część afrykańska nabiera kształtu. Hawortie, aloesy, kalansze już znajdują się na swoich miejscach. Teraz tylko czekać, aż wszystko się ładnie zakorzeni i urośnie. Także co, trzymajcie się ciepło, hej!